W Sierosławiu, choć to niewielka miejscowość, wspólnota parafialna działa jak dobrze zgrany zespół. Młodzi, seniorzy, strażacy, wolontariusze, wszyscy są zaangażowani i czują się potrzebni. Michał Bukowski, witam w Agape Blisko Ciebie i tradycyjnie zapraszam na wieści z regionów.
Chrystus to nadzieja. Pod tym hasłem świętowano jubileusz zawierzenia archidiecezji warmińskiej Jezusowi Królowi Wszechświata. W tym roku mija ćwierć wieku od tego wydarzenia.
Chrystus był, jest i będzie. My jesteśmy tutaj i teraz. Natomiast Chrystus był przed powstaniem świata, jest teraz i będzie, gdy nas już tutaj na ziemi nie będzie.
Procesja, która wyszła z kościoła Chrystusa Króla w Olsztynie, zakończyła się mszą w kościele Chrystusa Odkupiciela Człowieka. Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży Archidiecezji Lubelskiej obchodzi swoje święto patronalne pod hasłem Budujemy miłością. Podczas uroczystości młodzi wierni przyjęli do wspólnoty nowe osoby.
Czuję, że to otworzy mi jakąś na pewno ścieżkę rozwoju, jakby to też pogłębianie wiary. Myślę, że to też na pewno jest dużym czynnikiem, dlaczego chcę złożyć to przyrzeczenie.
Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży Archidiecezji Lubelskiej zrzesza około półtora tysiąca młodych.
Program rozpoczynamy od wizyty w Człuchowie w Kujawsko-Pomorskiem. W tym miejscu regularnie organizowane są weekendy dla narzeczonych, podczas których przyszłe młode pary przygotowują się do sakramentu małżeństwa.
Chcemy umożliwić właśnie tym przyszłym małżonkom, tym narzeczonym, aby mieli ten czas właśnie takiej chwili spotkania się we dwoje, żeby właśnie odkrywali siebie na, na nowo, czasami poznawali bardziej, żeby to była właśnie dla nich taka randka, takie spotkanie we dwoje.
Kurs trwa trzy dni. Narzeczeni biorą udział w prelekcjach i warsztatach. To ich czas na pogłębienie relacji i uporządkowanie ważnych tematów.
Tu przez atmosferę, przez podejmowane tematy, świadectwa małżonków mają okazję też między sobą potem we wspólnej pracy podzielić się swoim rozumieniem danego tematu, danego problemu i też jak będą go rozumieli w życiu małżeńskim.
Będziemy dzielili się z Wami świadectwem naszego życia, naszego życia rodzinnego, jak my przeżywaliśmy nasze małżeństwo przez te Yy, prawie trzydzieści lat.
Prawie trzydzieści lat.
Od ponad dziesięciu lat angażujecie się w organizację weekendów dla narzeczonych. Co sprawiło, że postanowiliście podjąć właśnie taką formę posługi?
W niedzielę na zakończenie weekendów dla narzeczonych dajemy narzeczonym do wypełnienia taką ankietę, na której mogą wyrazić swoją opinię, co ten weekend dla nich nowego wniósł do życia. No i właśnie po przeczytaniu tych ankiet doszedłem do wniosku, że no to jest to, co chcielibyśmy robić.
A jak wyglądają takie spotkania? Co najbardziej porusza uczestników?
Proponujemy formę dialogu, to jest czas ich randki. Nasze wprowadzenie, nasze, czyli małżonków i księży, polega na tym, że mówimy świadectwo swojego życia, świadectwo na dany temat, skupiając się na konkretnych elementach i potem zapraszamy ich do, do pracy w parze.
Małżeństwo ma za sobą wiele doświadczeń, którymi może się podzielić z parami. Kilka lat temu podczas jednego ze spotkań Tomek dostał ostrego zapalenia pęcherzyka żółciowego.
Okazało się, że, że to zapalenie się pęcherzyka żółciowego przerodziło się w ostre zapalenie trzustki. Niewiele rzeczy pamiętam z tego okresu. Trafiłem właśnie do szpitala w maju. Szczerze mówiąc, do września moja świadomość była cały czas ograniczona ze względu na to, że ta choroba cały czas jakby wzmagała się na nowo. Przez ten czas miałem pięć operacji. Każda z nich była ratująca moje życie, była ostatecznością, jak to mówili lekarze.
Takim punktem kulminacyjnym, który nastąpił bardzo szybko, bo już po tygodniu chorowania, było, kiedy Tomka przewieziono na O J O M. Ale zanim to się wydarzyło, otrzymałam łańcuszek, który Tomkowi zdjęto, i przeciętą obrączkę. Kiedy ja tą przeciętą obrączkę dostałam, prawda, z tym łańcuszkiem, z tym krzyżykiem i medalikiem, to pozostało mi no już niewiele. Jedynie, jedynie tutaj trzymała mi w tym wszystkim wiara i ja przyszłam z tym do domu, położyłam pod ikoną Świętej Rodziny na kominku.
Moja choroba na pewno bardzo znacząco wpłynęła na naszą relację, moją i mojej żony, bo był taki czas, kiedy mogła mnie odwiedzać, przychodziła codziennie, siedziała ze mną po kilka godzin. Mniej więcej to była godzina piętnasta, kiedy dostawałem kolejną porcję lekarstw. I traciłem świadomość, albo nie byłem nawet w stanie z moją żoną rozmawiać. O, więc albo spałem, albo tak sobie tylko siedzieliśmy, leżeliśmy, ja leżałem, a żona siedziała i sobie patrzyliśmy w oczy.
Myślę, że my nawet składając sobie słowa przysięgi, nie zdajemy sobie sprawy z tego, co się wszystko za tym kryje. Wypowiadając słowa przysięgi małżeńskiej, nie mamy świadomości, jak wielu aspektów naszego życia to dotyka. A słowa nie opuszczę się aż do śmierci w tym momencie nabierały takiego bardzo realnego znaczenia.
Małżonkom wsparcia udzielały dziesiątki osób, które modliły się w intencji uzdrowienia Tomasza.
Stał się cud. Porównując to, co lekarze mówili na początku choroby, do tego, co, co jest dzisiaj, to jest taki no, niewytłumaczalny cud. Ale to jest na pewno odpowiedź na, na modlitwę wielu ludzi. To, to wszyscy, wszyscy, którzy nas znają, którzy się za nas modlili, mają w tym swój udział. Ale taki jest Pan Bóg. On jest po prostu kochający.
Działa dopiero od roku, a już odmieniło życie kilku rodzin z nieuleczalnie chorymi dziećmi. Hospicjum prowadzone przez kielecką Caritas to miejsce pełne ciepła i nadziei.
Uśmiech nie schodzi jej z twarzy, choć przeszła więcej niż niejeden dorosły. Nadia właśnie skończyła rok, a od dziewięciu miesięcy jej domem jest hospicjum dla dzieci.
Robi naprawdę niesamowite postępy, szczególnie w zakresie rozwoju ruchowego, ale też takiego emocjonalnego. Dzieci z zespołem F A S często tutaj mają duże problemy, natomiast po Nadii tego akurat nie widać. Jest bardzo pogodna, przekochana, uśmiecha się, zaczyna mówić pierwsze słowa.
W kieleckim hospicjum dziewczynka może liczyć na kompleksowe wsparcie neurologopedy, rehabilitanta i pedagoga.
Zarówno wsparcie to medyczne, pielęgniarskie, ale przede wszystkim też opiekuńcze, które łączy ze sobą bliskość, ciepło.
Hospicjum dla dzieci obchodzi w dwa tysiące dwudziestym piątym rok działalności. Aby poprawić komfort małych pacjentów i ich rodzin, Stowarzyszenie Akcja Reakcja wraz z Kielecką Caritas planują budowę nowej siedziby. Na razie mali pacjenci mają do dyspozycji dwa pomieszczenia w budynku hospicjum dla dorosłych. W tym miejscu co tydzień odbywają się spotkania pod hasłem Podniebne Cuda.
Właściwie co tydzień do pacjentów zapraszamy gości. To są bardzo różni ludzie, których zadaniem jest zajęcie serc, umysłów naszych pacjentów tym, co pozytywne, tym, co radosne, co sprawia im przyjemność, żeby przez chwilę odpoczęli od tych ciężarów codziennego dnia.
Warto tu być, ponieważ podniebne cuda wnoszą dużo oderwania się od codzienności, od tej codziennej rzeczywistości tutaj.
od leczenia i dużo radości.
Tym razem w hospicjum pojawili się wolontariusze z liceum imienia Kołłątaja w Pińczowie. Młodzież przygotowała przedstawienie o tematyce patriotycznej.
Jestem wolontariuszką, ponieważ pomoc drugiemu człowiekowi daje mi ogromną satysfakcję. Widzę, że też małe gesty, które wykonujemy choćby nawet w mniejszym zespole, takim jak klasa, szkoła, sumując się, dają ogromną pomoc pacjentom i mają realny wpływ na poprawę ich stanu zdrowia.
Nad podopiecznymi czuwają między innymi wolontariusze, wśród nich pani Basia.
Ja się tu odnajduję, patrząc na tych ludzi, potrzymać ich za rękę. Właśnie te, te ostatnie chwile to są dla mnie takim, ja nie umiem tego dobrze wypowiedzieć, ale taka radość mojego serca, że ja potrzymam tę osobę za rękę, że spojrzymy sobie w oczy.
To jest moment szczęścia i radości dla, dla ludzi, którzy na co dzień mają przed oczami swoje fizyczne, duchowe cierpienie, mnóstwo lęków, obaw, czasem samotność. I my po prostu chcemy ich od tego oderwać, chcemy, żeby mieli poczucie bycia razem. My też się czujemy wtedy razem z nimi.
W tym odcinku odwiedzamy parafię pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła w Sierosławiu w Kujawsko-Pomorskiem. Choć miejscowość liczy niespełna pięciuset mieszkańców, lokalna społeczność jest bardzo aktywna.
Czołem, druhowie!
Pierwszy przystanek remiza, gdzie starsi druhowie uczą dzieci i młodzież strażackiego fachu.
Nieczęsto się właśnie zdarza, że dziewczyny są w O S P, ale po prostu mi to daje szczęście i mam tu dużą grupę przyjaciół.
My zawsze staraliśmy się o to, aby młodzież miała wsparcie od innych oraz żeby też się rozwijała, bo na przykład w niektórych jednostkach jest tak, że często później brakuje druhów, a u nas jak mamy młodzieżówkę, to następnie oni e, wstępują do nas. Oni przechodzą z młodzieżowej drużyny pożarniczej do ochotniczej.
Angażuję się przez to, że chciałbym w przyszłości pracować w Państwowej Straży Pożarnej. Daje mi to dużo ćwiczenia, jak to na przykład ćwiczymy już na kursach do Państwowej Straży Pożarnej, będę miał jakąś wiedzę, która myślę, że da mi taką przewagę, że uda mi się to dokonać mojego celu.
Tuż obok remizy znajduje się dom wiejski, kulturalne centrum Sierosławia. Mieszkańcy spotykają się tu przy okazji realizacji różnych inicjatyw. Dziś koło Caritas przygotowało spotkanie dla seniorów.
Jesteśmy małą, małą parafią, małą wioską i zależy mi na tym, ponieważ coś się tutaj u nas dzieje. Możemy czynić dobro, czyli możemy spędzać czas z seniorami, którzy są często samotni, są w domach, Dzięki nam mogą spędzać ten czas kolorowo, w modlitwie. Jeśli jest potrzeba, to nawet po nich idziemy.
W harmonogramie zabawy integracyjne, występy i poczęstunek.
Dołączyłam dlatego, że sama doświadczyłam tego, że nie miał kto mi pomóc i nie chcę zostawiać takich osób samych. Bardzo chciałabym się udzielać dalej i, i móc w tym działać. Myślę, że tym ludziom jest to potrzebne, w szczególności w takiej społeczności małej, gdzie te wioski są dosyć daleko od siebie. Też mamy taki świat, że nie wszyscy ze sobą rozmawiamy.
Dzień dobry. Dzień dobry, ten dzień będzie dobry. Dzień dobry, dzień dobry, bo Jezus kocha mnie.
Za część artystyczną odpowiadają dwie grupy młodzieżowe: parafialna schola dziecięca Promyczki Maryi oraz szkolny zespół Caritas.
Wiem, że to jakby mi daje taką satysfakcję i gdy dla kogoś śpiewam, to wiem, że ta druga osoba ma radość z tego, że ktoś dla niego jakby śpiewa.
Ani ręka, ani noga nie potrafią żyć bez Boga. Ani ty, ani ja, ani nawet cały świat.
Promyczków mamy dwadzieścia dwa. Dwie dziewczyny są od samego początku. I to, co jest piękne, próbamy w piątki po zajęciach. Ja w ogóle nie pracuję w tej szkole, skąd one są, więc przyjeżdżam po całym tygodniu zmęczona i oni też. Ale jak się spotkamy, to w nich jest taka energia i motywacja, że no nie sposób z nimi świetnie się nie bawić. No i tak, skoro jakiś talent muzyczny, no to trzeba go wykorzystać też na chwałę Pana. Więc tworzymy to.
Szkolne koło Caritas działa przy szkole podstawowej w Sierosławiu i staramy się angażować w różnego rodzaju inicjatywy tutaj na terenie wsi, co myślę jest takim dobrym kierunkiem do tego, aby współpracować, współdziałać, tworzyć tą całą społeczność i dlatego też nasi uczniowie tutaj często angażują się w takiego rodzaju inicjatywy.
Nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata.
Bardzo super. Ja jestem dopiero tu pierwszy raz, ale bardzo jestem zadowolona z tego.
Dwa koła gospodyń wiejskich w jednej kuchni i pełna zgoda? W Sierosławiu to możliwe. Panie z koła gospodyń wiejskich Sierosław i koła gospodyń wiejskich Brzemiona wspólnie przygotowują poczęstunek.
No chcemy razem współpracować, połączyła nas jedna parafia. Jedna i druga wieś leżą w różnych gminach, także jesteśmy odrębnie tutaj terytorialnie może, ale jedna parafia, jedna działalność, także no, chcemy działać razem.
Nas raduje to, co robimy, wkładamy dużo serca w to. Cieszymy się, że jeżeli coś organizujemy, każdemu smakuje, przychodzi bardzo dziękować za to, co zrobiliśmy. Jest każdy zadowolony z tego, co zrobiliśmy, także my też jesteśmy uśmiechnięci dlatego.
Tym razem w menu znalazły się między innymi zrazy i aromatyczny rosół.
Mi się bardzo podoba ta praca, tu spotkanie, rozmowa z każdym się spotykam, a tak bym w domu siedziała. Nic, ani zdrowia bym nie miała, a tak to mnie tu ciągnie do pracy.
Jest ksiądz w Sierosławiu od kilku miesięcy, a wspólnota działa tu bardzo harmonijnie. Co najbardziej księdza zaskoczyło po objęciu tej parafii?
Rzeczywiście jestem trzeci miesiąc. To, co mnie zaskoczyło, to to, że nie jestem w stanie zdążyć na początku za swoimi parafianami, za tym, ile mają pomysłów, czego pragną, jak chcą działać, jak chcą dzielić się tym, czego doświadczyli, co spotkali, przybiec, bo, bo trzeba coś zrobić, bo trzeba działać. Nie dlatego, że działanie jest samym działaniem, ale dlatego, że z potrzeby, radości, piękna tak się dzieje. Zresztą cokolwiek usłyszałem już nawet wcześniej, zanim objąłem parafię, to wszyscy wkoło mówili, że w Sierosławiu ludzie są konkretni i bardzo lubią działać, że to, że to wynika z ich natury, że od zawsze tak tu było. I to mnie bardzo zaskoczyło.
Tak pomagacie. To stały cykl naszego programu, który przygotowują reporterzy z ośrodków regionalnych.
Zakład Aktywności Zawodowej Manufaktura Pietraszki w Kielcach świętuje w tym roku pięciolecie istnienia. Jednym z ważniejszych wydarzeń jubileuszowych było otwarcie kawiarni.
Moim zdaniem to jest bardzo dobre miejsce. Można skosztować różnych wypieków, świe, świeże wypieki, na przykład rogalik z białym makiem.
Ręcznie robione ciastka, domowe wypieki i wykwintne desery będą serwować gościom osoby z niepełnosprawnościami, wspierane przez instruktorów.
Będzie osoba, która będzie czuwała na co dzień nad pracą naszych pracowników z niepełnosprawnościami. Będzie asystować, będzie pomagać, będzie wspierać na co dzień. Natomiast no, nie o to chodzi, żeby wyręczała, a żeby pomagała.
Moje zadanie będzie parzyć kawę w ekspresie porządnym. Zależy od klienta, jak sobie przyjdzie i zamówi. Jak będzie chciał na przykład latte, no to trzeba, to się zrobi latte, a jak będzie trzeba flat white, to się zrobi flat white.
Każda wypita kawa, kupione ciastko pomaga nam w utrzymaniu miejsc pracy dla osób z niepełnosprawnością.
Kawiarnia mieści się w Kielcach przy ulicy Piotrkowskiej.
A teraz zapraszam Państwa na katechezę papieża Leona czternastego.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno e benvenuti.
Drodzy bracia i siostry, dzień dobry. Pascha Chrystusa oświeca tajemnicę życia i pozwala nam patrzeć na nie z nadzieją. Nie zawsze jest ono łatwe czy też oczywiste. Wiele ludzkich losów na całym świecie jawi się jako trudne, naznaczone cierpieniem, pełne problemów i przeszkód, jakie trzeba pokonać. A jednak człowiek otrzymuje życie jako dar. Nie prosi o nie, nie wybiera go, doświadcza go w jego tajemnicy od pierwszego do ostatniego dnia.
Riceve la vita come un dono, non la chiede, non la sceglie, la sperimenta nel suo mistero dal primo giorno fino all'ultimo.
Życie ma swoją niezwykłą specyfikę. Jest nam podarowane. Nie możemy go sami sobie dać, ale należy je nieustannie pielęgnować. Potrzebna jest troska, która by je podtrzymywała, dynamizowała, chroniła i odradzała.
La vita ha una sua specificità straordinaria. Ci viene offerta, non possiamo darcela da soli, ma va alimentata costantemente.
Można powiedzieć, że pytanie o życie jest jedną z najgłębszych kwestii ludzkiego serca. Zaistnieliśmy nie czyniąc nic, aby o tym zdecydować.
Occorre una cura che la mantenga, la dinamizzi, la custodisca, la rilanci.
Z tego oczywistego faktu wynikają pytania wszystkich czasów. Kim jesteśmy? Skąd pochodzimy?
Si può dire che la domanda sulla vita è una delle questioni abissali del cuore umano.
Dokąd zmierzamy? Jaki jest ostateczny sens całej tej podróży?
Siamo entrati nell'esistenza senza aver fatto niente per deciderlo.
Najmilsi, na świecie panuje rozpowszechniona choroba braku zaufania do życia. Tak jakbyśmy pogodzili się ze złym losem, z rezygnacją.
Da questa evidenza scaturiscono come un fiume in piena le domande di ogni tempo.
Istnieje niebezpieczeństwo, że życie nie będzie już darowaną możliwością, lecz niewiadomą, niemal zagrożeniem, przed którym należy się chronić, aby nie doznać rozczarowania.
Chi siamo? Da dove veniamo? Dove andiamo? Qual è il senso ultimo di tutto questo viaggio?
Dlatego pilnym wezwaniem jest dziś odwaga życia i rodzenia życia, świadczenia, że Bóg par excellence jest miłującym życie, jak stwierdza Księga Mądrości.
Vivere, in effetti, evoca un senso, una direzione, una speranza. E la speranza agisce come la spinta profonda che ci fa camminare nelle difficoltà, che non ci fa arrendere nella fatica del viaggio, che ci rende certi che il pellegrinaggio dell'esistenza ci conduce a casa.
Rodzić oznacza zatem ufać Bogu życia i promować życie ludzkie we wszystkich jego przejawach, przede wszystkim w cudownej przygodzie macierzyństwa i ojcostwa, także w kontekstach społecznych, w których rodziny z trudem znoszą ciężar codzienności, często będąc ograniczane w swoich planach i marzeniach.
Senza la speranza, la vita rischia di apparire come una parentesi tra due notti eterne, una breve pausa tra il prima e il dopo del nostro passaggio sulla terra.
W tej samej logice rodzić oznacza zaangażować się na rzecz solidarnej gospodarki, dążyć do dobra wspólnego, z którego wszyscy mogą korzystać w równym stopniu, szanować i troszczyć się o stworzenie, nieść pocieszenie poprzez słuchanie, obecność, konkretną i bezinteresowną pomoc.
Sperare nella vita significa invece pregustare, sorelle e fratelli. La risurrezione di Gesù Cristo è la forza che ci sostiene in questa sfida, anche dove le tenebre del male oscurano il cuore e la mente.
Siostry i bracia, zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa jest siłą, która nas wspiera w tym wyzwaniu, nawet tam, gdzie ciemność zła przysłania serce i umysł.
Quando la vita pare essersi spenta, bloccata, ecco che il Signore risorto passa ancora fino alla fine del tempo e cammina con noi e per noi.
Kiedy życie wydaje się wygasłe, zablokowane, oto zmartwychwstały Pan przechodzi ponownie, aż do końca czasów i podąża z nami i dla nas. On jest naszą nadzieją.
Egli è la nostra speranza.
W Sierosławiu przekonaliśmy się, że wspólnota to nie tylko miejsce, to przede wszystkim ludzie, którzy chcą razem działać i wzrastać w wierze. Dziś to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.